No trafił wam się ciężki przeciwnik.
No.
Tak. No już byli, no ale byli też już troszeczkę
Mieli szczęście trochę, ale jedną odpowiedź i...
Finał też był nasz.
ocykani byli, bo jednak dwa odcinki
No to...
Trzeci raz to już tak się rozluźnia.
to już jest tak.
Tak.
No, no.
No.
Ale w ogóle tam poprzednią drużynę wcześniej w odcinku też do 75 chyba.
Ja no też.
No ale nam do zera, no trochę dziwnie, no ale trudno.
To zera, do zera, no. Chociaż jeden, a?
Ale jak wrażenia po wizycie?
Fajne.
No super, super.
Fajnie, spokojnie, bez stresu.
Fajnie, to już nie nasz pierwszy program, także wiemy, czym to pachnie, jak się jak to wszystko jest, także...
Ale nie jesteście zawiedzeni pobytem.
No trochę by, na pewno, no trochę, no tak zero.
<laughs>
Tak do zera to zawsze jest przykro.
Powiem, takie szczęście chyba, prawda?
To znaczy my nie możemy też mieć do siebie pretensji, bo uważamy, że no, część jednak pytań odgadliśmy, a że akurat tak się uda,
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, no.
Że zabrakło tego ostatniego,
nie do końca dokładnie.
Tego, no.
prawda? A oni akurat
Przejmowania.
A wiedzieli.
wiedzieli, tak.
Tej nyscy.
Nysa i tej dyni. No my, u nas na przykład w ogóle dyni się nie...
No znaczy w naszym rejonie to raczej się nie zaprawia dyni, nie? No.
Ale jeszcze był takie spektrum warzyw, no to
Ja pierwszy.
Tak.
No właśnie, akurat dynia.
i trafiają dynie,
I marchewki nie było.
Trafiają dynię, dokładnie.
no.
I kapusty kiszonej.
A z którym jeszcze pytaniem mieliście?
I kapusty kiszonej nie było.
No ja z tą nazwą rzeki, no dałam też
Są rzek.
Z samochodów.
troszeczkę ciała.
A to trochę tak
Nie znam się na
<laughs>
pouciekało.
samochodach w ogóle.
Znaczy już był stres, bo już było końcówka, już wiadomo, że trzeba przejąć i wiadomo, że to jest zły doradca.
No, samochody no też ciężki.
No tak to jest.
Znaczy ciężki, no prawie wszystkie zgadliśmy, a tą Nysę ostatnio to też taka.
No było proste, no tak.
No tak, bo tu było między Żukiem a Nysą, no i...
No, to żukiem a Nysą, no dokładnie. Coś trzeba było wybrać.
Tak, no ale jeszcze przypomnieć, że był Star.
Mhm.
No.
A tak.
Bo też był tak.
Star był?
Tak?
Znaczy jest taki
Ciężarówka.
A.
samochód, no.
No.
Jest chwila dla pozdrowień. Zapraszam tutaj, jeżeli chcecie kogoś pozdrowić. Macie potrzebę.
Tak.
Tak!
Tak, no.
Pozdrawiamy naszych wszystkich znajomych, całą Zieloną Górę i okolice.
Tak.
I oczywiście teściów, którzy zajmują się córką naszą.
I w ogóle całą naszą rodzinę pozdrawiamy i naszego malutkiego Nikolasa, który tam jest z tatą. <laughs> Z Konradem.
Konrad.
To do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.